Pani Marto, dwie kawy poprosimy.
Bardzo proszę.
O tak, poproszę kawkę, bo tak się rano spieszyliśmy, że jestem, że tak powiem, bezkawkowa.
Oczywiście już podaję.
Siadaj, proszę.
Dziękuję. No i jak, Krysieńko, byłaś w tym przedszkolu?
Tak, oczywiście, nawet zapisałam Pawełka. Miałam dzisiaj do ciebie dzwonić i opowiedzieć ci to wszystko.
No odpowiadaj, opowiadaj, bo jestem bardzo ciekawa, absolutnie.
No słuchaj, to jest bardzo nowoczesna placówka. Mają tyle zajęć dodatkowych, że ja nie wiem, kiedy te dzieci znajdą na to wszystko czas.
Ale muszą, Krysieńko, muszą. Teraz takie czasy. Wyścig od przedszkola. Jak ktoś nie zdąży, to może nie dogonić, absolutnie. Mhm. Jakie to szczęście, że znalazłyśmy tak dobre przedszkole. To znaczy, no, pani Mariola znalazła, muszę to przyznać.
No a jak ona się sprawuje?
No fachowa, bardzo fachowa. Nawet powiedziałabym, że za bardzo.
To znaczy?
No, no ja rozumiem, że należy przestrzegać tych wszystkich zasad ekologii, no, no te, te, te worki na, na śmieci, te, ta segregacja i tak dalej, ale ja nie rozumiem, jak w dzisiejszych czasach można myć naczynia bez chemii.
No,
No to po co ja mam zmywarkę w kuchni?
no jakoś się dogadacie na pewno.
Ze zmywarką? Wątpię. <laughs>
Dobry żart.
A to co mi pozostało? Najważniejsze, że Tadeusz jest zachwycony, przynajmniej na razie. Ale ja ci chciałam powiedzieć, przecież Iwonka dzwoniła.
Tak?
Ta Agnieszka ci nie mówiła?
I co? Ale o czym?
No tej pracy dla niej.
Ach, rzeczywiście. Nie, oczywiście rozmawiałyśmy w niedzielę, ale powiedziała, że to jeszcze nic pewnego.
No pewne to nie jest, ale Iwonka mi powiedziała, że Agnieszka dostanie tę pracę w tym Ośrodku Kultury Polskiej. Iwonka ma tam znajomych i oni jej powiedzieli.
Tak? No to fantastycznie. Bardzo się cieszę. Dziękuję ci, kochana. Zadzwonię do Pawła.